Kto informuje pracownika o ryzyku zawodowym? Tego dowiesz się z naszego B H P w pigułce. Kodeks pracy w artykule dwieście dwadzieścia sześć jako osobę, która informuje pracowników o ryzyku zawodowym, które wiąże się z wykonywaną pracą, oraz o zasadach ochrony przed zagrożeniami wskazuje na pracodawcę. Oczywiście rzadko się zdarza, że pracodawca bezpośrednio zajmuje się przekazywaniem takich informacji. Chyba że jest to mała firma, w której pracuje kilka osób. W większych organizacjach z oceną ryzyka zawodowego na stanowisku pracy zapoznaje pracownika wyznaczona przez pracodawcę osoba kierująca pracownikami lub, tak jak wspomniałam, pracodawca. Informacja ta dla nowo zatrudnianych pracowników jest przekazywana w ramach instruktażu stanowiskowego, prowadzonego zgodnie z rozporządzeniem o szkoleniach B H P. Zapytacie, kim są osoby kierujące pracownikami? Wspomniane rozporządzenie też daje nam na to odpowiedź. Otóż osoby kierujące pracownikami to w szczególności kierownicy, mistrzowie i brygadziści. Czyli są to osoby zarządzające jakimś działem lub zespołem ludzi. Pamiętaj, odbycie instruktażu stanowiskowego pracownik potwierdza na piśmie w karcie szkolenia wstępnego, którą osoba kierująca pracownikami przekazuje do działu kadr, gdzie jest przechowywana w aktach osobowych przeszkolonego pracownika. Ten odcinek dobiegł końca. Poleć nas, aby inni też mogli posłuchać. A my zapraszamy do następnego odcinka B H P w pigułce.